Dlaczego inni chcą więcej i więcej, a im wystarczy niewiele albo przeciętnie? Dlaczego inni są tak zachłanni? Mowa o pieniądzach, na pieniądze, że no, po trupach do celu, nie? A innym wystarcza przeciętne życie, tak? Mają przeciwstawne cechy co do tych osób, tak? Nie kierują się zasadami po trupach do celu, tak? To ludzi różni, tak? No, człowiek został stworzony przez Pana Boga, żeby umiejętnie kontrolował pieniądz i nie był ten pieniądz bożkiem, tak? Żeby mądrze zarządzać budżetem i mądrze nie dać się kontrolować przez pieniądz, tak? Mądrze gospodarować pieniędzmi, tak? Inni chcą dużo, a innym wystarczy niewiele przeciętność, tak? To są dwie grupy ludzi, tak? Brak zachłanności takiej, takiego pożerania wszystkiego, co się napotka na drodze. Tak? Całkowicie przeciwstawna cecha charakteru. Tak? Mądrość i głupota, albo głupota i mądrość, tak? To trzeba odróżnić, tak? Zachłanność i stopń umiarkowanie, tak?